Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Ja nazywam się ljaypl, a przed wami singielek, dokładnie tak. <clears throat> Moi drodzy, dzisiaj kamerki nie ma, bo ljay nie czuje się za dobrze po prostu, jakby to powiedzieć w skrócie i najprościej. Jestem zdrowy, ale wyglądam na chorego. <laughs> Można by powiedzieć po prostu, że jestem jakby wczorajszy, rozumiecie. W każdym razie, moi drodzy, dawno nie było takiego odcinka bez kamerki typowo, bo pamiętam, że od wielu w sumie już lat, tak na dobrą sprawę, nagrywam z kamerką te odcinki. I to będzie też taki ciekawy test, żeby zobaczyć, jak to się, kurczę, nagrywało kiedyś bez kamerki. Ach, te stare czasy i w ogóle. Zmierzamy w tym momencie do willi, ponieważ tak jak mówiłem, że będziemy na odcinkach sobie przerabiać tą willę, to dzisiaj to zrobimy. A ljay jest tak bardzo zaspany, że kuźwa normalnie zapomniał włączyć muzyki. I to jest true story. To jest dowód na to, że ljay jest wczorajszy. Rozumiesz, o co chodzi. Czekajcie, tu sobie muszę to pierdyknąć, tu se zmienić. Daj pauzę, mnie tu nie puszczaj tego, co ty mnie tu... Gdzie? Co? Nie. To będzie śmieszny odcinek. To będzie bardzo śmieszny odcinek. Dobra, to sobie włączymy, to będzie ok. Montaż na żywo te sprawy, moi drodzy. Jak ten odcinek będziecie oglądać, to ja jestem po prostu w szoku. You are po prostu dziwni. Jak będziecie ten odcinek oglądać, to jesteście dziwni, bo nie powinniście go oglądać, bo on jest dziwny. Nieważne. Ale idziemy robić tęczowy dywan. Dokładnie tak. Ostatnio na live'ie sobie troszeczkę go zaprojektowałem. Przygotowałem sobie odpowiednio narzędzia, odpowiednio surowce i będę mógł dzięki temu sobie dzisiaj potworzyć na spokojnie, na chillku dywanik. Ten odcinek za długi nie będzie. Dzisiaj chciałem też zrobić live'a. Mam nadzieję, że jak się w późniejszych godzinach poczuję lepiej, to takowy będzie, ale nie chcę po prostu obiecywać, bo wiem, jak to na drugi dzień czasami jest, taką zamułę się łapie po prostu, więc jeżeli faktycznie nie będę się czuł na tyle fajnie i pewnie, że będę chciał po prostu tego live'a ja zrobić, no to go nie będzie, po prostu, rozumiesz, ale odcinek musi być, muszę się przelogować, bo się kuźwa łódka, o, jak zwykle musi zbugować, wiadomo, 1.14.4 te sprawy, nie? Ale jestem sam ciekawy tak naprawdę właśnie tej aktywności pod tym odcinkiem, gdzie faktycznie no nie ma kamerki, nie możecie mnie typowo zobaczyć. Ale to wam mogę opisać. Ljay sobie siedzi w szlafroczku, w golfiku i w w sumie w spodniach, no i tyle. <laughs> Tak naprawdę nic takiego konkretniejszego. Poczekajcie, bo muszę sobie ułożyć w ogóle dobrze kolory. Z tego co pamiętam, to jest tak jak tutaj brałem, czyli tak, tak, tak. Po żółtym jest coś, zielony, niebieski, tak. Potem jest zielony, potem jest jasno-niebieski, potem jest ciemno-niebieski, tak, okej. I chyba się zgadza. A nie, moment, jeszcze magenta, dokładnie tak, magenta jest na samym końcu. Okej. Teraz ułóżmy sobie tutaj tylko wszystko po kolei. Dobra, i teraz możemy sobie działać. Jak widzicie, już tutaj wstępnie zacząłem sobie działać wtedy na live'ie na temat właśnie tego dywanu. No i zacząłem sobie tutaj kolorem czerwonym, lecąc takim sobie zygzaczkiem. No i powiem wam, że wychodzi to bardzo ładnie. Przede wszystkim udało mi się zrobić moim zdaniem mega fajne przejście, jeżeli chodzi o róg tutaj, bo jakby tutaj paski, tam paski, kolorki, no idą w tą stronę, tak? Czyli tak w prawo w skos, a tutaj przechodząc idą sobie w lewo. Jakby nie burzy to moim zdaniem w żaden sposób całej idei, powiedzmy takiej tęczy, bo wygląda to i tak mega fajnie. Najwięcej problemu będzie tutaj, ponieważ teoretycznie tutaj powinienem też dać taki właśnie dywan, ale bardzo możliwe, że tego dywanu tutaj nie będzie, tylko polecimy sobie takimi głównymi ścieżkami, dzięki czemu będzie mi przede wszystkim łatwiej to zrobić, mniej surowców pójdzie. No i dodatkowo wydaje mi się, że tutaj wtedy mógłbym ewentualnie nawet usunąć ten filar, bądź go jakoś przerobić i zrobić coś tutaj, nawet jakieś pomieszczenie tak na dobrą sprawę, bo można tutaj to spokojnie zabudować i tutaj może być całe jedno pomieszczenie. Nie wiem jeszcze jakie, ale jakoś tam sobie będzie mogło wyglądać. Także moi drodzy, lecimy sobie tutaj z kolorkami. Czy ja to robię dobrze, czy ja tego nie robię dobrze? Tu powinno być jeszcze w ten sposób. Coś mi nie pasowało właśnie. Dobra, teraz lecimy sobie z pomarańczowym. Najłatwiej wydaje mi się iść od jednego boku do drugiego, w sensie od tego, tak jakby od dołu do takiej górnej jakby części. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. W każdym razie, żeby koniuszek ten był na górze, <laughs> rozumiesz? Oj, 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 mega, mega dziwnie mi się dzisiaj normalnie pracuje, tyle wam powiem. Tu mi się teraz nie podoba to, bo ja muszę zrobić zaś przejście w tamtą stronę i tak jak tutaj mi to fajnie przeszło, tak czuję, że mogę mieć problem, żeby kurczę zrobić to w drugą stronę. I teraz czekajcie, bo tutaj jak mamy przejście, to jest tak, to jest po prostu wtedy pociągnięte w drugą stronę. Zaś musiałbym odwrócić tak jakby to w drugą stronę, ale wydaje mi się, że chyba tutaj pod tym kątem nie jestem w stanie tego zrobić. No bo tutaj mamy wtedy co? W ten sposób niebieski, tak? No tu jeszcze ten kolorek nam się robi, no i tutaj mamy wtedy to.
No i problem jest taki, że ja muszę tutaj przeciągnąć dalej tak jakby... A czekajcie, a gdybym zrobił to w ten sposób, że przeciągnąłbym tutaj dalej żółty, tutaj zielony, o, tak, dokładnie. I poczekajcie, tutaj musiałby być pomarańczowy, dobrze mówię? O, ten sposób, tutaj ten żółty, okej. Jakby ten pomarańczowy też powinien być tutaj, nie? Typu na zakręcie. Z tym, że no wtedy nie będzie utrzymany jakby... Bo tak jak tutaj robiłem na rogu, też bym musiał w tym momencie dodać kolejny blok, czyli na przykład w tym momencie żółty, żeby te boczki były w ten sposób zrobione. To może powiedzmy wprowadźmy coś takiego, tak już dla świętego spokoju, żeby wszędzie mi się to później, mam nadzieję, zgadzało, nie? Czyli od wewnątrz będzie taka jedna kratka w głąb, żeby można było sobie tutaj działać dalej. Dobra, i teraz po pomarańczowym. Wait, bo tutaj mamy... No właśnie, tutaj teraz wydaje mi się, wiem, na czym polega mój problem tutaj. Do tej pory leciałem cały czas po kolei, w sensie jakby no czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, niebieski i magenta. I tutaj do tej pory to wszystko wychodziło, ale w momencie, kiedy przechodzimy sobie tutaj, gdzie przeciągnąłem ten żółty kolor, to tak jakby musiałbym teraz iść w drugą stronę, czyli teraz musiałby być czerwony, potem magenta, no i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak mówiłem, tutaj jest mega problem, żeby zrobić typowo taką tęczę. W sensie jakby to i tak będzie wyglądało ładnie, to i tak człowiek na to nie będzie zwracał uwagi, ale zamysł był taki, żeby cały czas leciał ten sam pattern tak zwany, tak? Czyli ten sam wzorek. Koniec końców, z tego co mi się wydaje, tutaj nie będę w stanie tego zrobić, no bo będę musiał tutaj polecieć odwrotnie po prostu. Czyli teraz muszę polecieć z magentą, tak? Dobrze mówię? No chyba tak. Czy ja to jestem w stanie potem odwrócić? No bo w sumie tutaj mamy kolejny zakręt. Nawet w sumie kuźwa dwa. Więc w jedną stronę pójdzie to z powrotem jakby dobrym patternem, a w drugą stronę złym. Dobra, powiem tak. Lećmy na razie po kolei. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie, bo jakby koniec końców kolejność jest zachowana. Tęcza tak czy siak tutaj jakby powstanie. Z tej strony jak się patrzy, wszystko będzie ok. Z tamtej też to te jakby rogi po prostu będą takie nie po kolei. Ale to jest Taki szczególik, malutki szczególik. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało i że koniec końców będzie to wyglądało dobrze i się przede wszystkim nigdzie nie pierdyknę, bo też to ma do siebie budowanie w ten sposób, że no mogę się pomylić <laughs> z tym wzorkiem, jakby nie patrzeć. I to nie będzie nic dziwnego moim zdaniem. No ale wiadomo, jak to komentarze działają, zaraz będzie problem, nie? No i dobra, i teraz mamy tutaj to, czyli tutaj musiałbym polecieć w ten sposób czerwonym, tutaj pomarańczowym. Dobra, tu mi się ładnie pokrywa i tutaj ten zakręt wygląda, że tak powiem, dobrze, nie, tu ma być żółty. I tutaj ten zakręt wygląda dobrze, w tą stronę. W tą stronę również sobie przejdzie dalej. O, w ten sposób, tutaj w ten sposób. I tutaj wtedy lecimy jakby prawidłową kolejnością. Tak, czyli tymi... Okej. A tu musi być... No właśnie, tak jakby chyba ciemno-niebieski, tak jakby tutaj i tutaj sobie to przechodziło, nie? Okej. No i kurczę, chyba jakoś to wyszło, bo tutaj mamy kontynuację tego jakby wzoru, który idzie w jakby odwrotną stronę, tak? No tak, bo tutaj się kończyło na magencie, czyli będzie... Nie, to idzie wtedy po kolei tutaj, okej. Tutaj idzie w... Wait. <laughs> Tu idzie w drugą stronę? Tak, tu idzie w drugą stronę, bo tu skończyłem czerwonym, a tu skończyłem... Okej, no. Wiadomo, o co chodzi, także tutaj lecimy sobie po kolei normalnie, rozumiesz? Chciałbym spróbować zrobić... Znaczy, wiecie czego się boję? Czegoś, co na 100% moim zdaniem tutaj wystąpi, czyli... Już wam mówię. Jak będę chciał, że tak powiem, zamknąć okrąg, no bo tutaj, tutaj i tutaj wychodzimy sobie w ten sposób. Boję się, że to nie pokryje się no, z tym, co tutaj robię. Wszystko wyjdzie w praniu. Będzie to trzeba ewentualnie w razie czego jakoś, kurczę, no nie wiem, zamaskować, czy coś, czy to jakoś wyjdzie, nie mam pojęcia. Dobra, i teraz mamy tutaj zakręt, tu się wszystko zgadza. Teraz musimy sobie przejść tędy. Tutaj będzie pomarańcz, dobra. No i lecimy dalej tak jakby w drugą stronę. Tego się najbardziej boję, bo tam na tym jednym zakręcie, który był w prawo, mi się to odwinęło. Więc teoretycznie tutaj, znaczy w prawo? Nie, w lewo. Także tutaj teoretycznie powinno mi się to odwinąć znowu w dobrą stronę. Hehe. Nie wiem, pierwszy raz w życiu buduję tęczowe dywany, nie?
Plus jest największy taki, że się troszeczkę ożywiłem nagrywając odcinek, to na pewno, więc tutaj myślę, że jest fajna, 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 fajna opcja. Czekajcie, tutaj polecimy sobie tak, tutaj zielonym. Boże, teraz pomarańczowy, <laughs> się gubię w kolorach, które mam używać jakby, nie? Ważne, żeby utrzymać dane przejścia kolorów, bo to i tak wygląda pięknie, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kurczę, na końcu, bo mam pewne obawy, które mam nadzieję, że tylko okażą się głupimi obawami i jednak nie skażą mnie tutaj na porażkę. Aczkolwiek jestem jakby nauczony, że moje pomysły, które zazwyczaj sobie wprowadzałem, niekoniecznie się dobrze kończą. Tu musi być jakby magenta. I teraz tutaj jakby musimy przeciągnąć ten pattern, tak? Kurczę, no może to się uda. Poczekajcie, bo teraz tutaj przeciągamy znowu ten wzorek, więc on teoretycznie powinien wrócić na dobry tor. Pytanie tylko, czy tam dam radę to ładnie połączyć. Poczekajcie, bo to jest magenta, niebieski, ten niebieski teraz tu będzie zielony. Dawaj tego zielonego. Okej. Teraz tutaj będzie żółty. Okej. Teraz tu będzie pomarańczowy. Dobra, tu się by kończyło wtedy na pomarańczowym. Tutaj przejdziemy sobie dalej niebieskim. Okej. Po tym niebieskim mamy właśnie tutaj magentę. Okej, czyli wracamy na prawidłowy tor jakby. Wszystko się zgadza. I zaczynamy sobie od czerwonego zaś tutaj, nie? Mhm. Teraz pomarańczowy. Nie pokryje mi się to, coś czuję. Już widzę, że się nie pokryje, zważywszy na to, że mam chyba tutaj za małą ilość. Jak to? Aha, wait, tutaj, okej. <laughs> Coś mi nie pasowało. Dobra, i teraz tutaj mamy w ten sposób. Wait, pokryło się? Niemożliwe. Niemożliwe, ej, udało się. O mój poszedł. Czekaj, czy ja to... Ja mam nadzieję, że ja dobrze to zrobiłem, ale nie widziałem jakiegoś miejsca takiego, żebym się jakoś pomylił. Koniec końców, to jest niemożliwe, ej. I to tak idealnie, myślałem, że jakiś jeden kolor będę musiał się pozbyć. O, jakie to jest piękne, jak się wszystko ze sobą ładnie łączy.
Dobra, no jest. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, jasny, niebieski, niebieski, magenta. Jest, kurczę, czyli jakby ten róg mamy normalnie przejście takie, jakie było. Jakby tutaj nie ma problemu. A jakim cudem, właśnie też tak rozkminiam. Aha, no bo zaczynałem w tą stronę, więc ten zakręt jest normalny, że tak powiem. Przechodzi ładnie. Tutaj musiałem przeciągnąć, żeby zrobić przejście dalej. Teraz jestem na tej samej jakby płaszczyźnie, więc tutaj kolejny zakręt teoretycznie nam właśnie tutaj przechodzi normalnie, tak? Później ten też. Nie do końca rozumiem, co ja tutaj do końca jakby zrobiłem, no bo jednak budowanie tymi wzorkami to no, potrafi zaskoczyć w każdym razie, nie? Ale jestem zadowolony. Efekt, moi drodzy, taki, jaki miał być. Jestem zadowolony i tutaj, kurczę, leci screen normalnie i odcineczek będzie. I ja jestem zadowolony, bo przy okazji się też obudziłem. Mam nadzieję, że taki odcinek bez kamerki również przypadnie wam jakkolwiek do gustu. Ja się zamykam. Tak jak mówiłem, później możliwe, że będzie ewentualnie jakiś live'ik, ale nic nie obiecuję, bo wszystko zależy od tego, jak się będę czuł. A jak co, to jak będzie dopiero gdzieś później, to prawdopodobnie na głównym bym sobie Far Cry'a pocisnął, bo mam ochotę dzisiaj sobie Far Cry'a pocisnąć, bo tam dużo żem porobił, to tam sobie misję chociaż ponagrywał, znaczy pograł, tam nie muszę wtedy dużo mówić, bo na Minecraftowym to cały czas trzeba mówić, no. A wiecie, o co chodzi. A tam na głównym to się zajmę grom i elo i będę sobie robił misję i zamknę facjatę i rozumiesz, no. Także ja się zamykam, życzę wam wszystkim miłego dzionka, bądźcie zdrowi, do następnego, trzymajcie się i pa pa!